Teraz bardzo proszę pana doktora Bartosiaka.
Dziękuję. Słychać mnie, tak? Zacznę może od tego, że no, jest to niewątpliwy zaszczyt, żeby móc mieć wystąpienie w budynku Senatu Rzeczpospolitej. Z, z zaproszenia bardzo dziękuję. W szczególności, że mamy do czynienia z zupełnie wyjątkowym momentem, a przynajmniej takim, który nie, nie zdarza się często. Otóż e, dzisiaj mamy taką oto sytuację, że a właściwie już jesteśmy spóźnieni. Zakręt w sytuacji międzynarodowej, w architekturze bezpieczeństwa i w tym, jak będzie wyglądał nowy świat, jest tak duży, że w Polsce powinny być nie tylko debaty, powinny powstawać traktaty na temat, powinna w ogóle być cała debata związana z tym, jak powinna wyglądać nowa wielka strategia państwa polskiego, dlatego że ze wszystkich kierunków geopolitycznych, ze wszystkich kierunków geopolitycznych nadchodzą zmiany. A właściwie dwa lata temu mógłbym powiedzieć, że nadchodzą zmiany, bo one są po prostu widoczne już gołym okiem. Także i tak jesteśmy nieco spóźnieni. Trudno powiedzieć, czy jest jakaś konkretna recepta. Tu w nawiązaniu do tego, co mówił pan, pan poseł, to nie jest takie proste. Postaram się, to mam trzydzieści minut, chyba też już niecałe, postaram się w zupełnie telegraficznym skrócie przedstawić mój pogląd na ten temat, co się zmienia w naszym otoczeniu geopolitycznym oraz no, jakie tutaj mo- można mieć ruchy w tym zakresie. Otóż może nazwijmy, czym jest geopolityka, bo to jest często wyświechtany termin i, i, i ludzie często się tym posługują, i eksperci, i właściwie coraz więcej słyszymy o tym. Geopolityka to jest jak gdyby praktyczne życie, to jest wiedza, jak korzystać z zasobów, szukać tych zasobów, gdzie one są. Zasoby mogą być i jak utrzymywać linie komunikacyjne pozwalające na korzystanie z tych zasobów. Zasoby to nie tylko surowce, minerały, rynki zbytu. Zasoby to też są sojusznicy z silną armią, z pieniędzmi, wpływy polityczne, kontakty, nawet położenie geograficzne na wyspie na przykład. Jest to wyraźny zasób, który powoduje, że państwo wyspiarskie czuje się bezpie- bezpieczniejsze i może łatwo handlować poprzez swoją flotę, jak miała to Wielka Brytania. I obowiązkiem polityka jest starać się odgadnąć geopolitykę, dlatego że ona jest zmienna w czasie. Pojawia się ropa naftowa, kończy się węgiel, pojawiają się silniejsze państwa, ktoś słabnie, ktoś zyskuje. No nawet w historii Rzeczpospolitej ile mieliśmy tutaj przypadków. Ten sojusz, o którym mówił pan poseł z, z Moskwą, E, Tutaj chyba trzeba dodać jedną rzecz, trochę były to jednak inne okoliczności. Przede wszystkim Moskwa była słabsza od Rzeczpospolitej. Zdecydowanie słabsza, a to zmienia bardzo dużo i, i, i to też może być pewien prognostyk na przyszłość, o czym może zaraz dalej będę mówił. I to jest, czyli innymi słowy i kierunki, zasoby geopolityczne się zmieniają. I czujny polityk, mąż stanu powinien, posługując się geostrategią, czyli przyjmując sposób określonego działania, próbować nie tylko odczytywać trendy, gdzie będą te źródła siły dla jego organizmu politycznego, a zatem dla jego samego, dla jego nawet kariery politycznej i kierować tę politykę państwa przy użyciu metod, które ma. I to jest odwieczne prawo. Kto tego nie robi, umiera. Kto tego nie robi, znika z mapy świata. I bardzo wiele mieliśmy narodów, państw, organizmów politycznych, które z tej mapy właśnie zniknęły w wyniku dużych przetasowań geopolitycznych, począwszy od takich drastycznych, jak to, że się raptem pojawili Hiszpanie i Europejczycy w Ameryce i, i to była taka zmiana geopolityczna, że, że, że tam, tamtejsi mieszkańcy po prostu stracili swoje zasoby i stracili różne organizmy, które mieli, poprzez Rzeczpospolitą, która również w odpowiednim czasie nie zareagowała na wzrost państwa moskiewskiego, utraciła dominację przynajmniej częściowo nad Bałtykiem i, i, i zakończyła swój żywot na jakiś tam czas, ponad stu lat, poprzez to, co się może dziać teraz. A mamy do czynienia z następującą sytuacją. Gdy się kończyła druga wojna światowa, mocarstwa kolonialne Europy zostały pokonane w wyniku trzydziestoletniej wojny domowej i Europa stała się protektoratem Stanów Zjednoczonych i Związku Sowieckiego. Stany Zjednoczone, kontrolując handel morski, kontrolując właściwie ruch kapitałowo-handlowy świata i mając kilka tysięcy okrętów w marynarce wojennej, decydowały, jakie są reguły handlu światowego i stworzyły system Bretton Woods z dolarem i z tym wszystkim. To do tego świata aspirowaliśmy w P R L u, będąc od niego oddzieleni żelazną kurtyną i funkcjonując tutaj w tym kontynentalnym zamknięciu z, z, z centralnie sterowaną gospodarką sowiecką. W związku z tym aspiracje mieliśmy do tego wolnego świata, tego świata, gdzie się kumuluje kapitał, gdzie wszyscy handlują. No i oczywiście chcieliśmy uciec od opresji politycznej naszego sąsiada, który dużo silniejszy od nas mógł robić wszystko, co mu się żywnie podobało. Z naszymi zasobami, z naszą polityką, z naszą klasą polityczną i wręcz z ludźmi. Nic dziwnego, że chcieliśmy od tego uciec i marzyliśmy o tym, żeby ten świat się zmienił. Siła, którą chcieliśmy użyć, była za oceanem, była, była to potęga Stanów Zjednoczonych wraz z całym tym systemem światowym, o którym powiedziałem wcześniej, nazwijmy go Bretton Woods. Po osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym, a ostatecznie po dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdy Związek Sowiecki się rozpadł w wyniku tego, że był słaby ekonomicznie i geograficznie bardzo ciężko utrzymać to państwo, Stany Zjednoczone stały się hegemonem zupełnym. I powstał wówczas, ja to nazywam konstruktywistyczny system światowy, polegający na tym, że wszyscy raptem poczuliśmy, a zwłaszcza już jak wstąpiliśmy do NATO, a potem jeszcze do Unii Europejskiej, czyli do tego zachodniego świata, można powiedzieć, którego fundamenty były i jeszcze są po części utrzymywane przez dominację wojskowo-polityczno-ekonomiczną Stanów Zjednoczonych, poczuliśmy, że skończyła się dla nas historia, wreszcie dopłynęliśmy do tego portu szczęśliwości. Zasłużony to był opłacony wielkimi ofiarami, ale zasłużony wyścig z historią Polaków. Otóż okazało się, a już Anno Domini dwa tysiące siedemnaście widać, że się wyścig ten nie skończył. Nic się nigdy nie kończy, a wszystko płynie. I ten świat wraz z wielkim kryzysem, ten świat unipolarny, tak, jednobiegunowy, dominacji Stanów Zjednoczonych w systemie międzynarodowym, który pozwalał snuć teorię na temat tego, że prawda, są normy, normy są egzekwowane i tak dalej, i tak dalej, i wszystkie państwa w pokoju handlujące, liberalne będą z sobą współpracować i ten świat się może tylko poszerzać. W wyniku tego, że Stany Zjednoczone po dwóch wojnach lądowych w Eurazji oraz po kryzysie dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty tracą możliwość wpływania na większość, czy też wszystkie wręcz wydarzenia na świecie, odchodzi w przeszłość. Właściwie już odszedł. Na to nałożyła się druga fenomenalna okoliczność, nieznana jeszcze w historii świata wcześniej. Otóż nigdy w historii gospodarczej świata nie mieliśmy do czynienia z takim fenomenem jak wzrost gospodarczy Chin, państwo o populacji ponad miliard trzysta milionów ludności, które w nieporównywalny z niczym w przeszłości, ani z rozwojem U S A, ani Niemiec, ani Japonii imperialnej po rewolucji Meiji, ani z żadnym innym organizmem państwowym, rozwijały się po otwarciu przez Deng, Deng Xiaopinga na świat. Zresztą dzięki Amerykanom, którzy jako strażnik systemu światowego, obracając ich przeciwko Sowietom, otworzyli im rynki światowe, umożliwili im dostęp do kapitału, a wręcz spowodowały, że były geopolitycznym sojusznikiem, co chociażby dowodziła wojna Chin z Wietnamem i inne akcje w latach osiemdziesiątych, gdzie Chiny były de facto sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. Amerykanie przekonani o tym, że są tak silni i dominujący w systemie globalnej wymiany, który sami stworzyli, bo jako główne mocarstwo morskie świata korzystają na tym handlu światowym i korzystali najbardziej, bo to się właśnie zmieniło, o czym zaraz powiem, no, dopuścili Chiny do udziału. Natomiast dwie wojny światowe, dwie wojny na Bliskim Wschodzie i Środkowym Wschodzie, kryzys gospodarczy Stanów Zjednoczonych po dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym, o którym w podręcznikach historii będą nasze wnuki czytać, że to był bardzo ważny moment, właściwie przełomowy, pewna cezura ładu globalnego, przegapiły moment wzrostu Chin który osiągnął takie rozmiary, że jest bardzo duży znak zapytania, czy Amerykanie teraz mogą wpłynąć na zmianę trajektorii rozwoju. Dlatego Trump mówi to, co mówi i dlatego mamy nową administrację, która próbuje na nowo przywrócić reguły gry, które Amerykanom by sprzyjały. Innymi słowy, Amerykanie stworzyli system, który w pewnym momencie zaczął sprzyjać ich potencjalnemu przeciwnikowi, który ma wszelkie geostrategiczne argumenty, żeby prześcignąć potęgę Stanów Zjednoczonych. Kilka lat temu zrozumieli to, stąd był pivot na Pacyfik z konkretnymi konsekwencjami dla sytuacji bezpieczeństwa Polski, o czym może też zaraz zdążę powiedzieć. A Trump i nowa administracja jest zdeterminowana, żeby zmienić reguły handlu globalnego, gdyż utrzymywanie starych reguł docelowo doprowadziłoby do utraty zupełnie prymatu przez Stany Zjednoczone. I teraz, żeby nie twierdzić, że to są takie gołosłowne zupełnie rzeczy, żeby wyobraźnię Państwa poruszyć, to podam kilka przykładów. Gdy, zwłaszcza dla Polaków istotne, w związku z tym, że uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy w obu wojnach światowych. Gdy Niemcy hitlerowskie i Japonia imperialna wspólnie próbowały dokonywać rewizji ładu światowego w czasie drugiej wojny światowej, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ich łączne P K B nie przekraczało trzydziestu dziewięciu procent P K B Stanów Zjednoczonych samych w tamtym czasie. A jeszcze przecież była Wielka Brytania imperialna z posiadłościami, koloniami i uprzywilejowanym systemem handlowym i inne państwa. Chiny w obecnej chwili same mają znacznie większy potencjał gospodarczy niż łącznie Niemcy hitlerowskie i imperialna Japonia. I na dodatek, i to jest jeszcze ważniejsze, Chiny są wprzęgnięte w system globalnej wymiany towarowej i są jego immanentną cechą, właściwie jego kluczowym zwornikiem, producentem głównym światowym, największym eksporterem, największym partnerem handlowym Europy, który uzależnił gospodarczo najbliższych sojuszników Stanów Zjednoczonych w Azji i na Pacyfiku. Japonia, Tajwan, Australia, Filipiny handlują na potęgę z Chinami, a większość z nich jest bardzo poważnie uzależniona, jak chociażby gospodarczo, jak chociażby bliski sojusznik Stanów Zjednoczonych Australia. Innymi słowy, Amerykanie przespali pewien moment. W związku z tym, że historycznie Amerykanie nie pozwalają na to, żeby w Eurazji powstał jakikolwiek przeciwnik, który jest w stanie skomasować takie siły, żeby zagrozić wpływom i morskiej, globalnej wymianie towarowej, który system istnieje od czasów Kolumba, Vasco da Gamy, Magellana i naszych odkrywców, Europejczyków, którzy opanowali świat, stworzyli kolonie i ustanowili morski system wymiany globalnej. I główne szlaki komunikacyjne do dnia dzisiejszego są w rękach Europejczyków i Amerykanów, a teraz już oczywiście Amerykanów jako następców Imperium Brytyjskiego.
Chiny muszą, żeby dalej się rozwijać, muszą dokonywać pewnych zmian geostrategicznych, o czym za, zaraz stąd jest projekt Nowego Jedwabnego Szlaku. Innymi słowy, na naszych oczach rozgrywa się bardzo wielka gra dotycząca tego, kto ustala reguły gry w wymianie globalnej gospodarczej. Trudno o większą grę. O takie rzeczy wybuchają wojny, już nie mówiąc o wojnach handlowych, o których, jak wiecie Państwo, mówi się już głośno nawet w telewizji, prawda, i w środkach masowego przekazu. Zresztą jutro rozpoczyna się spotkanie prezydenta Xi Jinpinga z Trumpem na Florydzie. Może być to bardzo ważne spotkanie, zwłaszcza że to akurat spotkanie w ogóle w zupełnie inny sposób było ustalane, negocjowane i sam jestem ciekawy, co przyniesie, dlatego że rzeczywiście grozi nam wojna handlowa i rozpad globalnego systemu handlowego. Jednocześnie blisko Polski, czyli mamy potencjał na rozpad globalnej wymiany towarowej i globalnej gospodarki. To po pierwsze. Po drugie, w Eurazji wyrósł konkurent znacznie silniejszy gospodarczo od tego, jak byli kiedykolwiek Sowieci, dlatego że nawet według optymistycznych badań C I A w siedemdziesiątym roku, czyli w apogeum potęgi Związku Sowieckiego, P K B ich nie wynosiło więcej niż pięćdziesiąt procent amerykańskiego, a i tak, jak udowodnił to Andy Marshall, sławny Andy Marshall wielokrotnie, było tak naprawdę dużo mniejsze. Więc no i Sowiety nie były w systemie wymiany gospodarczej globalnej. Naprawdę jest to zupełnie innej skali wyzwanie. Na dodatek, to co powiedziałem, większość amerykańskich partnerów handluje z Chinami, jak chociażby Niemcy i Francuzi, i Brytyjczycy. Będzie to bardzo trudne zadanie, żeby ustanowić nowe reguły handlu globalnego. Musimy o tym wiedzieć tutaj w Warszawie i bardzo to obserwować. To napięcie ma również niestety potencjał deregulacji takiej tożsamości interesów państw Zachodu, do której zwłaszcza Polacy są przyzwyczajeni, bo tak aspirowaliśmy do tego Zachodu zawsze i tak biegliśmy tam, uciekając od opresji rosyjskiej, carskiej, sowieckiej, że traktowaliśmy to jako pewną łączność, prawda? No i niestety nie ma tożsamości tych interesów, zwłaszcza między Niemcami a Stanami Zjednoczonymi. Trump też to wyraźnie mówi, dlatego że Niemcy, tak Amerykanie przynajmniej uważają, korzystają z tej architektury globalnej, z tych publicznych dóbr, szlaków morskich, rynków otwartych, norm, które stanowią Amerykanie, ale nie dopłacają się do tego, żeby Amerykanie mogli pływać. Tak, nie wydają na obronę, nie mają floty, nie pomagają w tym wszystkim, a jednocześnie, jak twierdzi Trump, powodują, że amerykańska gospodarka traci w relacji do niemieckiej. I tak dalej, i tak dalej. Tu jest tyle wątków, że można by o tym mówić. Jednocześnie blisko, czyli mamy tą sytuację. Druga ważna okoliczność jest taka, bardzo poważna, i to jest kolejny, kolejny asum do, do takiej troski.
jest taka, że gdyby Chiny połączyły się blokiem kontynentalnym z Rosją, to jak gdyby potęga obu tych państw jest bardzo trudna do zatrzymania w Eurazji. Nawet Amerykanie mogą nie dać rady. Też trzeba sobie zdawać z tego sprawę i z tego to powodu istnieje potencjał, że Amerykanie będą próbowali negocjować z Rosją nową Jałtę. O tym też się już mówi, stąd moim zdaniem były zaraz po wyborze Trumpa suflowane takie kwestie, że Rosja... I stąd jest zawsze ta potrzeba resetu każdej nowej administracji. To wynika z uwarunkowań geograficznych, geostrategicznych, to jest silniejsze od ideologii. Tak po prostu jest. Prześledźmy sobie historię pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej i tak dalej, i tak dalej. Już też nie ma czasu, żeby tutaj szczegółowo o tym mówić, ale my jako Polacy musimy sobie z tego zdawać sprawę. Na dodatek mamy potencjał rozpadu Unii Europejskiej, do której tak zmierzaliśmy. No Unia Europejska, przyznajmy, nie jest tym samym już, co do czego zmierzaliśmy po, po tym, gdy głosowaliśmy w referendum. Nie będzie w niej Wielkiej Brytanii, mocarstwa morskiego. Europa stanie się bardziej kontynentalna w zakresie w ogóle rozwoju gospodarki. Niemcy coraz bardziej dominują tym swoim wysoko wydajnym przemysłem nad swoim otoczeniem. Gospodarka polska jest jak gdyby też uzależniona od Niemiec. To też będzie miało określone konsekwencje. No i ta sytuacja petryfikuje w pewien sposób to, o czym tutaj pan poseł zasuflował, to co Norman Davies mówił, że no polska gospodarka od czasu wielkich odkryć geograficznych była peryfer- na peryferiach systemu gospodarczego świata. Tak? Była współzależna, była, dostarczała proste produkty, surowce, ludzi, drewno do rynków zachodnich, wyżej skapitalizowanych, no i jak gdyby nie udaje nam się odwrócić tej zależności. No nie udaje nam się odwrócić tej zależności. Cały czas tkwimy w tej pułapce i, i, i naprawdę trudno wymyślić jakąś metodę, żeby to zmienić. A musimy, bo inaczej będzie ciężko się rozwijać, ciężko przyciągać ludzi, ciężko mieć demografię prawidłową, wzrost gospodarczy i tak dalej, i tak dalej. Zwłaszcza w dobie, gdyby powstawały coraz mocniejsze nacjonalizmy, protekcjonistyczne praktyki w dawnych państwach europejskich i system globalnej wymiany się rozpadał. No i bieżąco najbardziej ważna rzecz. Nie chciałbym się zgodzić z panem posłem, że sytuacja jest stabilna i nie, nie ma zagrożenia na wschodniej flance. Otóż Rosja, będąc, zgoda, słabym państwem, a na pewno dużo słabszym niż Związek Sowiecki, stwarza to potencjalnie właśnie ryzyko eskalacyjne niestety, polegające na tym, że Rosja, trochę nie mając wyboru, negocjuje swój, swoje miejsce w ładzie światowym i My jesteśmy bardzo blisko i jesteśmy najważniejszym państwem natowskim na wschodniej flance. Bez nas niemożliwe są żadne operacje sojuszu. Jesteśmy ciężarem grawitacyjnym, punktem, podstawą operacji i wszystkiego i wystarczy rzut oka na mapę, żeby zobaczyć. W związku z tym jesteśmy w obszarze zainteresowania wszystkich, którzy mają coś do powiedzenia w tym zakresie, począwszy od Rosjan, skończywszy na Amerykanach. Z jednej strony stwarza nam to niebagatelne szanse, dlatego że nasze znaczenie jest fundamentalne dla wszystkich mocarstw. Fundamentalne. Nasze terytorium ma znaczenie fundamentalne dla trwania NATO. Natomiast jednocześnie stwarza to potencjał tego, że jesteśmy w tej grze. Czasami lepiej w niej nie być po prostu, ale nie, nie jesteśmy w stanie przenieść swoich granic, stolicy i innych rzeczy, które tutaj, no po prostu tu jesteśmy na tej nizinie środkowoeuropejskiej. Też jest, nie ma czasu, żeby to rozwijać, natomiast w związku z tym, że wszystkie stabilne elementy sytuacji geopolitycznej w porównaniu na przykład do sytuacji sprzed dziesięciu lat odpadły, odpadły dosłownie wszystkie, to no, trudno mówić o tym, żebyśmy mieli sytuację czy to stabilną, czy bezpieczną, zarówno w tej małej geopolityce, czyli napięcie wojskowe, potencjał, potencjał wojny, jak i tej wielkiej geostrategii, geopolityce polegającej na próbie wykorzystania szans zbudowania nowych szlaków komunikacyjnych, zbudowania potęgi, sojuszu i tak dalej. I teraz na koniec, już zupełnie kończąc, coś optymistycznego bardziej. To nawiążę do tych słów o tym sojuszu z Moskwą, Litwą i tak dalej. To nie chodzi, że z Moskwą, Litwą i tak dalej. Chodzi o to, że jak się spojrzy znowu na mapę Europy Środkowo-Wschodniej, to tak system rzeczny jest poprowadzony od Morza Czarnego do Bałtyku i w ogóle geografia powoduje to, że wszystkie organizmy państwowe, a właściwie, że ten cały obszar zmierza naturalnie do jednego organizmu państwowego. Stąd była Unia z Litwą. Zwłaszcza i, i stąd była próba podporządkowania sobie Moskwy przez Unię, właśnie taką, a nie inną, tak zaprojektowaną. To się nazywa pomostem bałtycko-czarnomorskim. Stąd mieliśmy kolejne koncepcje, stąd prowadziliśmy tyle wojen na wschodzie, stąd walczyliśmy o, o dostęp do Bałtyku po to przede wszystkim, żeby nie, dopro, nie dopuścić, żeby Rosja miała dostęp do Bałtyku. Stąd były wojny inflanckie, wyprawy Batorego, można by o tym długo mówić. I jak gdyby perspektywa ta jest nie do uniknięcia, jeżeli chcemy mówić o podmiotowym państwie polskim, dlatego że jeżeli jesteśmy słabsi od Rosji i od Niemiec, to nie ma, jeżeli upada konstruktywistyczny system globalny oparty o jakieś normy i gramy o równowagę sił, to bardzo ciężko jest nam przetrwać, co dowiodła nowożytna historia. I Jednocześnie dalej jesteśmy na peryferiach gospodarczej wymiany handlowej z Zachodu. W związku z tym nie mamy żadnego źródła siły. Jesteśmy w polu, w strefie zgniotu, a jednocześnie jesteśmy na peryferiach wymiany gospodarczej. Bardzo trudno się zmieścić i zbudować jakąś państwowość. No, nie udało nam się w drugiej Rzeczpospolitej długo przetrwać właśnie z tego powodu. I to jest bardzo trudny dylemat, jak to rozwiązać. Myślę, że naprawdę to, co powiedziałem na początku, powinny powstać traktaty. Z tego samego powodu uważam, że nie do uniknięcia jest rywalizacja o wpływy z, z współczesnym państwem moskiewskim, czyli Rosją, pomimo tego, że jest słaba i tak dalej, no nie do uniknięcia na pomoście bałtycko-czarnomorskim. Musimy sobie zdać z tego sprawę. I myślę, że później osoba, która będzie mówiła po mnie, też o tym wspomni. No po prostu tak to jest. Nie oszukamy tego, to jest mapa, geografia. Natomiast jest jedna, uważam, metoda z próby, próby zmierzenia się z tym i próby odwrócenia obu tych niekorzystnych rzeczy, albo przynajmniej osłabienia tych czynników, przy czym jednocześnie jest to dosyć groźna gra z powodu tego kontynentalnego wymiaru, o którym mówiłem, czyli sojuszu rosyjsko-chińskiego potencjalnego, w który ja docelowo nie wierzę akurat, z różnych powodów, ale tu nie mamy czasu, żeby o tym mówić. I jeszcze w przypadku, gdyby Europa Zachodnia, zwłaszcza Niemcy, były połączone tym sojuszem kontynentalnym, a to się Niemcom kiedyś marzyło i biznes chciałby w tą stronę iść, to jest właśnie nowy jedwabny szlak, który ma potencjał ku temu, żeby odwrócić dualizm, dlatego że Chińczycy nic innego nie chcą zrobić, tylko swój dualizm odwrócić, dlatego że po wielkich odkryciach geograficznych i po tym, jak ich kolonizowano, oni zostali jak gdyby odwróceni od handlu globalnego. Później im Amerykanie pozwolili na to wstąpić, ale Amerykanie trzymają klucze. Amerykanie panują na morzach i oceanach. Trump delikatnie o tym przypomina i Chińczycy dlatego budują nowy jedwabny szlak, po to, żeby uciec i stworzyć nową linię pulsującą komunikacyjną, czyli robią to samo, co robił Kolumb, Vasco da Gama, Magellan, tylko w drugą stronę i przez ląd. I to jest wielki plan Halforda Mackindera i, i to jest jak gdyby niesamowita rzecz, w tym sensie, że rozmach tego zapiera dech w piersiach, jeżeli ktoś to zrozumie. Natomiast jest tu dla Polski kwestia Rosji i jej udziału w tym. Myślę, że gdyby, skoro tutaj mam okazję powiedzieć w Senacie, gdyby ten plan i u Polski w nim udział e, dał nam jakąś gwarancję czy pewność, że Rosja nie wzmocni się na tym, a osłabnie, to myślę, że inaczej byśmy patrzyli, prawda, na, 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 na plany chińskie. Myślę, że to jest otwarta kwestia do dyskusji, a zważywszy na uwarunkowania geograficzne. No i gdyby Polska, i tutaj chciałbym, korzystając, że przemawiam w nie byle jakim budynku, że jeżeli zakładamy, że ten tir i tak nadjeżdża i ten nowy jedwabny szlak powstanie, też uważam, że powstanie, chyba że będzie bardzo poważna wojna handlowa z U S A albo wojna gorąca, to musimy przygotować legislację.
Właściwą dla naszych przedsiębiorców, bo jest bardzo ciężko wytrzymać z Chińczykami, którzy mają takie pieniądze. I w przypadku jakichkolwiek wspólnych interesów, w jakimkolwiek problemie natychmiast majoryzują nas i to polski legislator musi zadbać zawczasu, żeby polski przedsiębiorca miał wyrównane boisko i wykorzystał tą szansę i się dokapitalizował na tym nowym jedwabnym szlaku, a Chińczycy i tak tego nie poczują, bo są tak potężni. Będąc jednocześnie tak daleko od nas, że moim zdaniem nie będą zasadniczo przez długi czas zagrażać naszej niepodległości, a mogą osłabić Rosję. Natomiast to już są spekulatywne zupełnie, zupełnie rzeczy. Potencjał na pewno na zarabianie i to jeszcze bym przed jedną rzeczą przestrzegał, skoro też już tutaj e, przemawiam i korzystam, że mogę bardziej szczegółowo powiedzieć o swoich przemyśleniach, żebyśmy też nie powtórzyli błędu z, z, właśnie z handlu zbożem, gdy otworzyły się rynki Niderlandów i inne rynki zachodnie na ten nasz zboże i stopy zwrotu były gigantyczne w pierwszym wieku, potem gigantyczne. Natomiast z powodów walki frakcyjnej wewnątrz państwa polskiego ówczesnego, w Rzeczpospolitej, do, doprowadzono do tego, że był monopol niderlandzki na ten handel, nie doprowadzono, doprowadzono, żeby tylko niektórzy Polacy mogli handlować, że nie była to szeroka ława, że nie było równe boisko, co z czasem spetryfikowało, spetryfikowało te kanały komunikacyjne, przez które poruszał się kapitał i doprowadziło do upadku Rzeczpospolitej i uwsteczniło naszą gospodarkę w relacji do innych rozwijających się, których przywódcy dbali o to, żeby w miarę, nie od razu, ale w miarę wszyscy korzystali na tych nowych rynkach, szansach, pieniądzach i tak dalej, i tak dalej. To też jest taka przestroga, że samo to się nie zrobi, chociaż nadjeżdża nowy jedwabny szlak, ale polski ustawodawca musi też zadbać o, o to. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu doktorowi. Teraz pan Wojciech Jakóbik.
Dziękuję bardzo. Czy mogę prosić o prezentację i ten pilot do zmienienia?